Jestem Jason Gameplay, a dzisiaj zrobimy sobie... Y, to, dzisiaj to tam, to nie będzie vlog żaden. Chciałem wam tylko powiedzieć, ten film zajmie parę sekund. No więc nie będę, postanowiłem, że nie będę nagrywał już z Brunem, bo mam przez to same hejty. No i tak postanowiłem, że nie, le, lepiej, że, żeby ten, no, żebym się zajął swoim kanałem. No i tak po prostu postanowiłem, że będę sam nagrywał. Bez Bruna. No więc to by było na tyle. Najprawdopodobniej dzisiaj pojawi, pojawią się no jeszcze tam parę filmów bio.